No, ale dzisiaj świetny dzień. Ej, czekaj, dzisiaj mój przyjaciel ma przecież urodziny. Czekaj, gdzieś tu miałem dla niego 500 zł. O, jest. Dobra, super. Dobra, to... Ale w sumie zanim do niego pójdę, to obejrzę sobie dzisiejsze wiadomości. Cyk.
Wiadomości z wczoraj. Jakiś nieznany obiekt wylądował gdzieś koło szpitala policji. Jest już na miejscu i nikogo w obiekcie nie widać. Obawiamy się, że to obcy z kosmosu. Wojska mówią, żeby pod żadnym pozorem lepiej tam nie wchodzić. Lepiej zostać w domu. No i to tyle. Mówił do was Tomek.
O kurde, ale wiadomości. Dobra, lecę szybko do przyjaciela. A czekaj, wezmę sobie najpierw jedzenie. O. Dobra, mogę teraz do niego iść. Dobra. Tu otworzę bramkę. Puk, puk. Puk, puk. Halo, jesteś przyjaciel?
Idę, idę.
O, siema.
Co idzie?
Widziałeś dzisiejsze wiadomości?
W ogóle słyszałeś, co się dzieje? W ogóle słyszałeś co? Właśnie wstałam se rano.
No tak, oglądałem przed chwilą wiadomości. No. Ej, dobra, to ej, w sumie
Ale ja, no właśnie ktoś kosmici, ja myślę, że to fake.
No ja też, ale zaraz to się sprawdzimy. Ej, ale bo masz dzisiaj urodziny, więc 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Tomek! Dobra, masz tu 500 zł ode mnie.
O, twoje 500 plus.
Dobra, chodź, zjedzmy torta.
W ogóle to jest od mojej mamy.
A, ale pyszny.
Czemu tak dużo lata? <laughs> Grawitacja to...
Ej, ale w sumie, no coś się dziwnego dzieje z tym światem.
No, kosmita.
Dobra.
Kosmici pewnie.
No, kosmici chyba.
Chodź, idziemy stąd.
Dobra.
Tylko wyłączę telewizor. Dobra, idziemy.
Ej, jakiś program o pająkach leci.
Tylko sobie...
Ej, ale wiesz co? To może sprawdzimy, co tam się dzieje.
No wiem, ja tam lubię pająki. Dać ci jedzenie? Ja ci dam.
Ale ja mam. To może sprawdzimy, co tam się dzieje, chodź.
No chodź.
Dobra, ale chodź, uważaj, bo tam niby policja stoi. To chodź, wymkniemy się, chodź tu, czekaj, chodź tutaj tyłem.
Chodź. To...
Tu tyłem chodź.
Dobra.
Tu musimy przeskoczyć. O! <clears throat> O kurde. Dobra, jestem, chodź. Idziemy.
Dobra, kurde.
Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje.
Ty widzisz to?
Ej, no! Ej, czekaj, co tu jest?
Ty.
To jakiś talerz. Ej, dobra, na kucaka, bo jeszcze policja nas zobaczy.
Idziemy tam.
Czekaj.
Chwila.
Ej, uważaj, bo tam policję, nie widzisz?
Krew jest.
Musimy się obok przemknąć.
Krew.
Musimy się bokiem przemknąć. Może oni się obrócą na chwilę, to szybko wbiegniemy do statku.
Czekaj. Zobaczę tylko, co się dzieje. Zobaczę, co jest w radio. Chodź do radiowozu.
Dobra. O kurde, co tu się stało? Ej, dobra.
Nie, właśnie.
Ej, bo ci policjanci to chyba są czymś wypchani tak naprawdę i nie żyją. Weź lepiej broń.
Dobra.
Dobra, ej, może wejdziemy do środka.
Bo tutaj ludzie są.
No, ej, może...
Dobra, tylko musimy ten.
Chodź bokiem i wemkniemy się do tego statku.
Dobra.
Wow, niesamowite. Co to jest?
Ciekawe, ile z tego części będzie.
Ej, ale wiesz co?
Ciekawe, ile będzie z tych części będzie.
Oni chyba nie żyją. Ale on jest rozwalony.
Zaraz. No trochę.
On jest O kurde, tam są jakieś głowy.
Czekaj, co to jest?
Ej, nie.
No jest.
Ej, na pewno tam bezpiecznie jest. Wow, co to jest?
No tu nikogo nie ma.
Ej, lepiej te dźwignie tutaj wolę na tronie nie klikać.
Nie wiem, co to jest.
Nie klikaj tego lepiej. A tu co to?
Co to jest?
Procent energii?
3% energii.
Amunicja 63%.
Amunicja.
Co to jest?
Energia statku.
O co tu chodzi?
Umarło kosmitów. Co się dzieje?
Nie wiem.
Nie rozumiem.
Ja też. Ej, tu są jakieś planety.
Trochę się boję.
Ej, pa, tu jest Ziemia, Mars, Merkury, Jowisz, Saturn, Słońce, galaktyki? O co tu chodzi?
Nie wiem, ale oni teraz są na ziemi.
Ej, tu jest chyba jakieś paliwo. Ej, czekaj, a tu? Dzień, noc.
Nie wiem, nie niszczmy lepiej tego.
Klikać to? Klikać to? Dzień, noc.
Co ja robię?
Czekaj.
Dobra, nacisnę.
O kurde, pa!
Co jest?
Co jest? Ej, to coś chyba wysłało jakiś sygnał.
Co się stało?
Co?
Chyba.
Czekaj, a noc? <gasps> Noc! Co jest?
Co jest?
Ej, dobra, ale tych dźwigni na tronie lepiej nie klikajmy, bo wyglądają groźnie.
Dobra. Lepiej stąd wychodź.
Ej, dobra.
Szybko, uciekamy stąd.
Nie, chodź.
Uciekamy.
Chodź.
Na co? Dobra.
Ale chodź, popatrz tu. Te planety, może one coś znaczą. Weźmy, może to jest jakiś... Ała! Czekaj, wejdę tam do ciebie znowu.
Nie wiem, jesteśmy, oni jako pierwsza jest Ziemia.
No.
Ale wcześniej chyba rozgrałem system. Bo jak jest na przykład zobacz, to jest jak historia jak w Google.
Nie wiem. No. Mhm.
Patrz, że pierwsza jest strona Ziemia, a druga jest Mars.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi.
Mhm. No.
Wcześniej byli na Marsie, a teraz są na Ziemi.
No. Aha.
4.
Dobra, ale wiesz co? W sumie no nie wiem, o co z tym chodzi. Może choć wrócimy do domu i trochę pomyślimy, okej?
No.
Ej, ej, widzisz to?
Co jest?
Widzisz to? Co to jest? Ała, spadłem!
To.
Ej, o nie, on tu jest!